Cześć, witajcie. Dziś chciałem Wam powiedzieć o moich przemyśleniach dotyczących meczu Legii, Lecha Poznań z Legią Warszawa, który oglądałem poprzednią sobotę, trzydziestego maja. Mecz zakończył się wynikiem jeden do zera dla Legii Warszawa. Jedyną bramkę w tym meczu strzelił w siedemnastej minucie Tomasz Pekhart. E, oglądałem to spotkanie w telewizji, dokładnie w T V P Sport, no bo na inne kanały nie mam y, dostępu. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że ten mecz był no, od siedemnastej minuty no nieciekawy. No na początku może Lech był dobrą drużyną, ale potem się gra posypała po tej bramce, szczerze powiem. Mimo że kibicuję Lechowi Poznań, to jednak czasem trzeba skrytykować swój ukochany klub. No i co mogę powiedzieć? No powiem jeszcze taką rzecz, że Lech miał co prawda parę sytuacji do strzelenia, do strzelenia bramki. Pierwsza okazja to już była w jedenastej minucie. Potem już no, brakowało tych okazji. I ten mecz wydawał się naprawdę mało zachęcający do oglądania. Nie tylko z powodu tego, że Lech, Lechowi posypała się gra po tej straconej bramce, ale także również dlatego, że Lech musiał grać przy pustych trybunach, a granie przy pustych trybunach, zwłaszcza Lechowi, nie wychodzi na dobre. W kilku spotkaniach z pełnymi trybunami no, grali dobrze, ale przy pustych trybunach to już nie ma takiego komfortu, bo kibice są Właśnie tym dwunastym zawodnikiem, a jak brakuje dwunastego zawodnika, no to po prostu jest, jest źle. Co jeszcze mogę, co jeszcze mogę powiedzieć? To było bardzo fajne dziewięćdziesiąt minut spędzone z meczem Lech-Legia. W weekend są kolejne mecze, nie tylko P K O Ekstraklasy, ale również Bundesligi. No i jak tak powiem, no człowiek no tak tęskni za tą piłką nożną na żywo. Tak tęskni, tęsknił i nadal tęskni. Dlaczego tęskni? Dlaczego ja tęsknię za piłką nożną na żywo? Tęsknię przede wszystkim za meczami mojego drugiego ulubionego klubu, czyli mowa tutaj o F C Barcelonie. O F C Barcelonie, której koszulkę już dawno, której koszulki już dawno nie mam. Nieważne, że to była pił-, koszulka yy, nieoryginalna, ale no ważne, że jest się kibicem Barcelony. W maju, proszę sobie wyobrazić, minęło mi już, o ile dobrze pamiętam, osiemnaście czy siedemnaście lat kibicowania, nie, szesnaście chyba. Tak, bo jak miałem yy, osiem lat, to zacząłem kibicować F C Barcelonie. No może to nie był już taki yy, na początku taki, takie wielkie kibicowanie, ale no interesowałem się F C Barceloną. No, to uwzględniało to, dlaczego na meczach z kolegami w piłkę nożną wcielałem się w rolę, no nie mówię, że się wcielałem, ale no chciałem być podczas tych meczów takimi piłkarzami jak na przykład Ronaldinho, czy też Edgar Davids, który też grał w Barcelonie, Edgar Davids. I znacie go e, na pewno przede wszystkim, na pewno może przede wszystkim z mm, gier w Juventusie, ale epizod w F C Barcelonie Edgar Davids, o ile dobrze pamiętam, też zaliczył. Więc no tutaj trzeba powiedzieć, że jest taką osobą bardzo ulubianą. No i widać było, że lubili go w Barcelonie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Co jeszcze mogę powiedzieć na temat piłki nożnej? No, no mogę powiedzieć tyle, że no czekam na te mecze Ligi Hiszpańskiej, na mecze F C Barcelony, na mecze też Premier League. No Premier League to nie, nie będę oglądał, bo nie mam zwyczajnie do niej dostępu, ale Championship, angielski Championship, E F L Championship to na pewno będę oglądał. W miarę możliwości. I o ile innych programów nie będzie w telewizji do obejrzenia, to na pewno będę mecze angielskiej Championship oglądał. No, to tyle w kolejnym moim filmiku. Zapraszam serdecznie do oglądania następnych. Zostawcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Jeśli podoba Wam się moja praca przy filmach, to zostawcie subskrypcję, będę zadowolony. Jeśli nie zostawicie subskrypcji, no to trudno. Sam wiem, ile pracy mam do włożenia, jeśli chodzi o e, filmy, o nagrywanie filmów, e, także no. To tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że będą one znacznie lepsze. Cześć.